To jest Hubercik. Hubercik, powiedz cześć. Cześć! A to jest Hubercik, kiedy przyrżnie w niego auto. Opsi daisy.
Hej bracie, co się dzieje?
Sam sufit kurwa przecieka! I cały pokój to obszczane jezioro!
Wiesz, co mówią w takiej sytuacji? Trafiliśmy z deszczu pod rynnę.
Przyjaźń!
Wow.
Przyjaźń? Gdzie jest przyjaźń? Ja też chcę przyjaźń!
Dlaczego dziecko bawi się nożem?
Frisk się boi.
Teraz ja się boję.
Nie chcesz może noża?
Zabierz swoje skarpetki, Sans!
Wybacz, ja nie godam po polsku.
Wiesz, iż ja tyś rozumiem śląski.
Ja nie rozumiem tomu, co mi
Ja pierdolę, Sans!
Nic tu nie ma. I tu. Dalej nic. Nic. Masz bardzo złe przeczucie co do tego.
Twój kostium jest głupi.
Hehehe, ja przynajmniej mam kostium. Hej dzieciaku, wiesz, że dzisiaj mamy imprezę kostiumową, nie?
To jest mój kostium. Jestem sobą ze ścieżki ludobójczej. Wydaje mi się, że jest to straszne.
Nie czaję.
Zajebisty kostium, Frisk.
Au!
Frisk, czy wszystko w porządku?
Ząb mi się rusza.
To niedobrze. Powinniśmy iść do dentysty.
Nie, jest spoko.
Frisk, co ty? Wszystko w porządku, Sans? Wyglądasz na niewyspanego.
Spałem całe 8 minut. Cóż, w podziale po 2 minuty, ale mam się dobrze. Na razie widzę tylko podwójnie.
Kurka, zaspałam do szkoły! A, no tak, mam 48 lat. Jestem nauczycielem!
Ludzie mówią, że w 70% jesteś złożony z wody, ale 30% mnie pragnie wody.
To jest dziecko. Ludzkie dziecko. To jest dziecko. Kozie dziecko. Oboje drą się całkowicie bez powodu. Nie ma między nimi żadnej różnicy.
Mówisz swoje imię. Jestem Frisk. Jestem Frisk. Mówi swoje imię. Mówi swoje imię. Jestem Frisk. Jestem Frisk. Mówisz swoje imię. Siema, to Frisk. Jestem Frisk. Jestem Frisk.
Jestem Frisk.
Jestem Frisk.
Ja jestem Frisk. Jako dziecko wpadłem do kopalni.
What?
A to jest Hubercik, kiedy przy... A, dobra. A to jest Hubercik, kiedy przyrżnie w niego auto. Ups. Upsi daisy.
Nie, jeszcze raz, sorry.
Dobra.
Jeszcze podpis tak przyrżnie.
Zajebisty strój, Frisk.
Ty.
O, ja ciebie nie witam.
I chuj, membrany uszkodzone. Kurka, zasłabłam do szkoły. Kurwa, <laughs> zasłałam łóżko.
Przyjaźń! No voice crack. Przyjaźń! Przyjaźń!
Dobra.
Przyjaźń!
Dobra, nie tepaj, nie tepaj, nie tepaj. Dobra, tepaj, tepaj! Tepaj!
Maciek!
Kocham kurwa Bremu.
Maciek! Maciek!
Nie. <laughs> 5 nocy z bobrem kurwą!
Jest na Steamie.
Co? Czemu tak wygląda? Pokaż go. Nie.
Bobrem kurwą.
Palimy to.
Nie. Nie.
Alkohol pasuje do ciebie. Potrzymam.
Mikrofon wyjebał z biurka.
Chcecie powiedzieć na koniec? Dla ludzi. Dla wszystkich, dla bliskich.
Klusek śpiący.
Klusek Klusek śpiący.
Klusek śpiący. Śpiący.
Klusek leniwy, klusek włoski, klusek śpiący.
Uważajcie kurwa na fotoradar.
Hoho, rozjebanet. Ale jestem zajebisty.
Wow, gdzie nauczyłeś się tak bić dzieci? Flashback! Ty sans panato! Nauka!
To nie!